Panie trenerze, za nami dzisiaj dwa sparingi, oba zakończone remisami jeden do jednego. Pańska ocena tych, tych meczów, krótko o plusach i minusach.
Na pewno w pierwszym meczu z Polonią dużo plusów pod kątem ataku pozycyjnego, bo tam wyglądało to całkiem nieźle i mimo tego narastającego zmęczenia no, prezentowaliśmy się całkiem przyzwoicie z tą z Polonią. Natomiast w drugim sparingu widać było już bardzo duże zmęczenie i mimo prowadzenia jeden zero ta gra no, po prostu się nie układała, bo przeciwnik był zawsze o, tą, o ten ułamek sekundy szybszy i gdzieś te błędy w organizacji się pojawiały. Dawaliśmy Legionowi rozpędzać się w tym ataku szybkim i tutaj jakieś problemy nam się pojawiały.
Ten mecz z Legionowem można powiedzieć, że zakończył trzeci dzień tych przygotowań. Jesteśmy na ich półmetku. Proszę powiedzieć krótko, jak, jak do tej pory wyglądała ta praca. Czy jest pan zadowolony z tej, z tej pracy, którą zawodnicy wykonywali i jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach?
No na pewno pod kątem intensywności i objętości tej pracy jesteśmy zadowoleni, bo zawodnicy zrobili naprawdę bardzo dużą ilość kilometrów i na dużych intensywnościach i to dzisiaj w tym sparingu z Legionowią było widać w drugiej połowie szczególnie. I generalnie jesteśmy z tego zadowoleni, ponieważ no dzisiaj ta środa jest takim dniem kulminacyjnym, w którym to zmęczenie jest no, największe.
Jeszcze pytanie o Jakuba Niewiadomskiego, który zszedł z urazem w pierwszej połowie meczu z Polonią. Jak wygląda właśnie sytuacja Kuby?
Na chwilę obecną Kuba jedzie na badanie U S G, które wykaże, czy jest to poważny uraz, czy tylko mocny, takie, mocne takie spięcie zmęczeniowe. I nie chcemy ryzykować jakiegoś pogłębienia kontuzji, więc jedzie zobaczyć i, i zdiagnozować tą sytuację.